Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj rywalizacja bajecznej kasy i I love Big Cash. Na premierze tej zdrapki wspominałam, że ma taką samą tabelę jak bajeczna kasa. Zobaczcie. No a dawno u mnie nie było odcinka z rywalizacją zdrapek z tej samej tabelą, z tą samą tabelą. Także dzisiaj jednorazowy powrót. Chociaż zobaczymy. Może będę jakieś porównywać, bo sto równa się x chwilowo wstrzymuję. Zobaczymy, czy będę jeszcze dalej robić. Także na razie będą inne odcinki, a dzisiaj taka rywalizacja. Obie zdrapki, losowe numery jeden piętnaście podaną przez panią z kolektury. Tutaj sama wzięłam, ale też losowo mam cztery osiemnaście. No i co? Zacznijmy od bajecznej kasy. Trzeba dawać pierwszeństwo starszym. Wkład czterdzieści złotych. Trzymajcie kciuki, żeby nie przepadł w całości. I szukamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem i jedenaście. Albo worka, albo mnożącej skrzyni. Właśnie o rekord wysokości wygranej pytałam Was na rozdaniu. Właśnie w tej zdrapce mam swój rekord. dwieście złotych to jest moja najwyższa wygrana do tej pory, także niewysoka jak na tyle drapania. Zobaczymy, czy ta zdrapka, w której mam swój rekord, się dzisiaj ładnie spisze. Na razie nic nie ma. trzynaście też nie. dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy i dziewięć. Także zdrapka z numerem pierwszym bez wygranej. No i jeszcze piętnastka. Zobaczymy, która zdrapka wygra. Chyba że będzie remis. Szukamy trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, siedemnaście i dwadzieścia jeden. A jest dziewiętnaście, czternaście, czterdzieści dwa i trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy i sześć. No dużo liczb wpadło, które były potrzebne w tamtej. dwanaście, osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia cztery, Ostatni rząd. osiemnaście, siedem, jeden, trzydzieści trzy i pięć. No to bajeczną kasę dostałam całkowicie pustą, obie sztuki, więc albo wygrana tej, albo remis zerowy, no oby nie. Zaczynamy od czwórki, tutaj będziemy szukać liczb dziewiętnaście, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia sześć i czterdzieści siedem, albo napisu cash, albo monet. Premiera poszła bardzo źle, <laughs> więc jak coś wygram, to będzie to moja pierwsza wygrana w tej zdrapce. Na razie nic nie ma. Oboków pełno. czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści dziewięć i czterdzieści dwa, siedemnaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści siedem. No to coś jest nie halo. Premiera pastelowej dziewiątki poszła super. Myślałam, że może to jakiś powrót szczęścia. To chyba był jednorazowy wypadek przy pracy. Szukamy trzydzieści osiem, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia trzy. O, patrzcie, jest cash. Ale fajnie. No to ta zdrapka wygrywa rywalizację. O dziwo. I są monety. Numerek osiemnasty tej zdrapki. No pięknie, no to na premierze nie było mi dane nic zobaczyć, a teraz od razu komplecik symboli. Super. czterdzieści dziewięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa i piętnaście. Dobra, patrzymy. Pod cashem dycha, pod monetami dycha. No i tym samym mamy trzy dyszki na tej zdrapce z numerem osiemnastym. No to fajnie. Emocje do końca. I tutaj w I Love Big Cash wpadło trzydzieści złotych. W bajecznej kasie obie nic nie dały. Także zdecydowane zwycięstwo tej nowszej. Zaskoczyło mnie to. No ale fajnie. Bardzo pozytywne zaskoczenie. Także dzisiaj na wkład czterdzieści wygrane trzydzieści. Jestem zadowolona. No, takie wyniki to już są akceptowalne. Dobra, dziękuję kochani, że zajrzeliście. Cieszę się, że mogliście zobaczyć jakąś wygraną u mnie znowu. No i zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale. Pa, pa!